Ja widzę, w dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak z korka po wojanku, butelka nie będzie nam potrzebna, jakby co, z korka po wojanku zamienić w Ringo. A więc pierwsza rzecz. Musimy odciąć to. Dobra, odcinamy. Czekajcie, najpierw zróbmy sobie, otwórzmy to sobie ten korek. I odcinamy w ogóle tą część, będzie łatwiej. Tą część odcinamy. To po też.
Halo, dzień dobry, nazywam się Izabela Zalewska.
Patrzcie, jakby tak się prezentowało, ta część już nie będzie nam potrzebna.
Pani
To się prezentuje, zostawię nam tylko ten, ten dziubek od butelki.
Rozmawiamy o wyjaśnieniu i rozwiązaniu słuchania.
I idziemy po flamaster.
Przedstawiało do nas to bank.
Dobra, mamy flamaster. Potem bierzemy nasz korek i robimy równe odstępy. Linia.
Mhm. Mhm. Dobrze, ja już się na Pani wniosek loguję, także już sobie zerknę. Y, Jeszcze tylko zapytam, y, abym mogła o szczegółach rozmawiać. Y, Czy wyraża Pani zgodę na przedstawienie w trakcie naszej rozmowy informacji o charakterze marketingowym? Dziękuję bardzo. Y, Dobrze, już tutaj sprawdzam.
No i zobaczcie, mamy nasze odstępy.
Y, Tak,
Teraz idziemy ponownie po nasz, które mamy już tutaj.
W takim razie ten wniosek już pełnię zaakceptuję.
No. A tak to ja ci nie chcę tutaj.
Pani otrzyma maila potwierdzenie oraz podziękowanie za wypełnienie wniosku.
Walej. Dobra.
Już sobie pobieram nasze polecenie bankowego promocję, którą do Pani przeprocesować.
Czekajcie, gdzie ja to skup... A. Tu.
Y, Zapytam, czy dane, które Pani
Zobaczcie, i teraz przecinamy po tych liniach nożyczkami.
czy zapoznawała się Pani
No widzowie, czekajcie, bo zapomniałem jednej rzeczy przed tym, bo nie da się tego odciąć.
Dobrze, to zaznaczam dodatkowo zgodnie.
Musimy najpierw nalać do szklanki wody.
Karta jest dostępna również w żadnych dodatkowo płatnych produktów. Promocja to
Okej, mamy wlaną wodę.
również w kwocie sześć tysięcy złotych
Potem wkładamy nasz korek do środka.
w kwocie tysiąc pięćset złotych. Są zgodne z prawdą oraz czy upoważnia Pani Bank Handlowy w Warszawie S A do weryfikacji podanych przez Panią informacji.
Idziemy po ręcznik papierowy.
Zaświadcza Pani, że wszystkie podane są do trzydziestu
E, mamy ręcznik papierowy, do szklanki dosypujemy sól.
Pani zaoferować. Czy taki limit Pani odpowiada?
Namaczamy jak najbardziej korek w wodzie.
Tak.
Odstawiamy w komunkę, kiedy będzie biała.
Należy
I żeby nam było takie, zobaczcie, tutaj w środku takie pomarańczowe.
dochód. Taki podstawowy to ważne
Wtedy otwieramy korek. Dobra, teraz bierzemy nożyczki. Co ty mi tutaj robisz?
Dobra, czyli ten limit trzydzieści tysięcy złotych mamy.
Co mi ty? A nie, czekaj, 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 nie, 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 nie.
Kwota nominalna z bankiem jest stawialny, są tak przeprowadzenia kredytu
To nie da się jedzenia. I teraz dopiero przecinamy. Zapomniałem, bo to z innym się przecinało.
limitu trzydzieści pięć tysięcy złotych.
I widzowie, teraz zobaczcie, jak to działa.
Całkowita kwota
Czekajcie, ja tutaj kamerkę wezmę.
około
Czekajcie, podłożę tutaj coś.
jedno oprocentowanie nominalne.
Dobra, widzę, mamy kamerkę.
Widzę, że ten dochód osobisty udało się zaczytać.
Trzyma. Mamy na flamingo.
Jest tutaj podpięty i udało się też podpiąć Pani
I <laughs> jakie zarobiste.
Energia jest pozytywna, także ten proces będzie dla Pani w pełni zdalny.
Dobra.
Przyspieszamy do skończenia
Dobra, widzowie, do następnego, na razie.
Uwera. Ja jestem wśród mam.